Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z gry LEGO Piraci z Karaibów. A dzisiaj ze mną jest...
A z prawej strony Sztyx. Dzień dobry.
A z lewej Wilku, tak.
A z lewej super drzwi z dwoma oknami.
W takim super składzie się z wami witamy i w takim składzie rozpoczynamy rozdział trzeci, Zatoka Whitecap. Co to jest za zatoka?
Biały bałwanów.
Tak? Bałwan?
Nie wiem.
<laughs> Chyba nie. W każdym razie kolejny rozdział z czwartej części.
To jest zatoka z syrenami. Bo do przeprowadzenia tego obrzędu, żeby być wiecznie młodym, trzeba łzy Teresy.
A piraci
<laughs> Potrzeba łzy Teresy.
byli zakochani w syrenach i w ogóle?
Nie.
Też tutaj według Piratów z Karaibów
No ale pomyśl sobie, pływasz kurde 2-3 lata na morzu, nagle taką fajną dupę widzisz, no to co robisz?
właściwie nie mają dupy.
No dup nie, <laughs> faktycznie tutaj się pojawia problem.
No.
No, faktycznie jest problem.
Dobra, zacznijmy. No jest to problem.
<laughs> Jedź. Płyńmy nawet.
Może dlatego nikt nie lubił syren tak naprawdę. Wszystkich zwodziły, ale...
Znaczy one lubiły tych marynarzy.
No.
Jeść.
Bo wiesz, one były fajne, dopóki się nie wynurzyły w całości. Takie rozkminy. Tak naprawdę syreny nie istniały. Zniszczyłem wasze dzieciństwo teraz.
Święty Mikołaj istniał.
Chociaż są tacy, którzy mówią, że istniały.
Istnieją.
Istnieją. O, to nie jest syrena.
To jest czarna perła w butelce.
<laughs> Jest czarna? No, biała dla mnie była, ale okej. Mówisz, że to jest Annabelle, tylko się przefarbowała. A właśnie, jak ona się nazywa, ta ukochana Jacka Wróbla?
No to ja powiedzieć. Nie wiem właśnie.
Nie wiesz. Jak będziemy grali, to się dowiemy.
Nazwijmy ją Teresa.
Teresa. Matka Teresa z Kalkuty.
<laughs> Albo Barbara. Nie wiem.
Barbara. Nie przypomniałem sobie piosenki. Będzie w następnym odcinku, jeśli ktoś czekał cały tydzień.
Nie Barbara Streisand.
Nie, nie, nie. Chodzi mi o piosenkę o eksplozji.
<laughs> Aha, to w majtach eksplozji.
Tak, tak.
Bo to disco polo co oglądałem.
No i super. I zaczynamy. O, jestem tą kobietą.
Ja będę biegał w kółko i udawał, że coś robię.
I to jest, wiesz co to jest? Nie, to nie jest Salamandra.
Anabel? Angelika.
Angelika, dziewczyna ratownika.
Angelika. What?
Monika.
Ach, Monika, ach, Monika. Kontynuuj.
Dziewczyno ratownika.
Jak dalej?
Nie wiem. <laughs> Coś tam, kto marzy, ten się wydarzy, straży, nie wiadomo co.
<laughs> O, coś takiego było.
Bardzo bity tekst w każdym razie, nie?
Ambitna, wszyscy go znają. <laughs> Ambitnych tekstów nikt nie zna.
Bo to śpiewa Rudy, który nie jest Rudy. Nie, to jest Ruby. Rudy.
Rubi, a nie Rudy.
Ruby Schubert. Rudy Schubert. Rudy, nie Ruby.
Rudy?
Nie Ruby.
No ale to nie Rudy.
No nie, no mówię, że Rudy, który nie jest Rudy.
No ale D, no tak. No ale nie wyczułem.
Nie wyczułeś tego żarciku, nie? No. Jesteś rudy. <laughs> Mentalnie.
Tak, to ty masz kolegów rudych, <laughs> ja nie.
Oj tam.
Bo to wygląda jak prądnica.
Nie wiem, po co to komu było, przecież ja sobie mogę tak przejechać. Aha, bo pewnie beczka jest potrzebna. O, ja pierdzielę. Co ja mam z tym zrobić?
Ja zbieram pieniążek. Nie wiem, czy ty też.
No widzę właśnie, że nic nie robisz.
O, tu kobieta. Kobieta moich marzeń, snów. Angelika. Matka pierogów i
Moich dzieci. <laughs> Polecam.
nie wiem, krabów. Hehe, żeby się zrymowało.
Ach, Monika, ach, Monika.
Monika, chodź tu.
Monika, daj się zobaczyć.
No nie wiem, z takim bandytą jak ty, takim zbójem.
Kuźwa, i wróciłem do punktu wyjścia.
Nie wiem, czy tutaj mogę w ogóle się ten teleport, tak.
Tak, się ten, zrób się ten.
Się tę, że tam się tę, tutaj umiesz kręcić?
Siatę.
Czy nie umiesz?
Ja się zakręcę.
A tu się kręci, tutaj czegoś brakuje, nie?
Jak ja ci pokręcę.
A tutaj chyba coś ci muszę zapewnić. To zrobię.
Zapewne mi dobrze życie.
No. Tu się budu budu? Nie. <laughs> Ja lubię takie skróty, budu budu, kopu kopu.
Auka, auka, kompu, kompu.
No dobra, ona ma autyzm, ona nie jest taka silna. Jednak, dobra, to ty to jej nic nie zrobisz.
Autyzm ma. A kto tutaj mówi budu budu? <laughs> Ja bym się kłócił z tym autyzmem.
<laughs>
Autentyzm.
Autentyzm. Język polski. Ej, patrz, widzisz jakie, patrz to, patrz jak ładnie ten.
A patrz, co ja buduję.
Patrz co ona robi, jak się wygina.
Jak Regina.
Polina co dupę wygina.
Regina. Napierdal to. Gdzie mam z tym iść?
Dobra. Dyrym, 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 dyrym.
O, ach, jaś.
O, koło.
No i kto mi tu teraz pociągnie?
Po co to mi dali, to ja nie wiem.
Chodź mi pociągnij.
Ja idę ciągnąć, lubię ciągnąć.
To chodź. W sumie kobietą jest.
Chodź, chodź.
Tu mi pociągnij.
<laughs> Dobra, chciałem ci zrzucić. Taki żart.
No i co? I wyszło. I spóźnisz się do winia.
<laughs> Nie, nie. Spóźnimy.
No nie, nie, nie wiadomo jeszcze. Możesz stwierdzić, że zostajesz na noc.
No wiadomo, wiadomo. No nie wiem. Pozdrawiam Winia. Byliśmy u ciebie 2 miesiące temu. <laughs>
2 tygodnie. No nie, miesiąc. <laughs> Będzie z miesiąc.
Tak. Dobra, ja będę budował. Kobiety wykorzystywane. Wiadomo.
Idź lepiej coś ugotuj.
No. Dobra, idę na górę, tak? To ja mam ci teraz rypcnąć.
Jak to odgrzać? Chodź, bo to jest twoja działka.
Tak?
Odgrzewanie.
Serio?
<laughs> Odgrzej mi.
Ja się tam muszę rypcnąć coś?
Nie wiem.
Nie w tę stronę, kobito!
Bo ci pierdolę.
Podobno kobiety mają problemy z kierunkami, ale nie wiem.
Dawaj! Bo ty nie umiesz skakać. Jesteś upośledzona.
Nie umiem. Nie, nie, bo w złą stronę to było.
No tak, tak.
Ja to nic nie zrobię. A nie, zrobię. <laughs> Trzeba przytrzymać, a.
Trudna!
No tak. Chodź, chodź, chodź.
Trudna zagadka.
Chodź.
Nie będziesz mi mówić, co mam robić.
Chodź, chodź. No już jest dobrze, no kur.
Masz jakiś problem?
A salceson to jest ten silny, czy nie?
<laughs> Tak, to jest garnek.
Nie, nie, to Garking.
To jest garek. Garnek.
Garnek.
<laughs> Garnek, Salceson i Monika.
Tak.
Wszyscy wiecie.
Angelika.
A to jest...
A to jest wąż!
A ty jesteś Bogdan. Chcesz być Bogdan?
Nie.
A kim chcesz być?
Możesz sobie wybrać, no dalej. To się tak szybko nie powtórzy.
No, nie wiem. Mam duży dylemat.
Tak.
Tak.
Może Marek.
Marek Smarek. Może być. Marek Smarek, okej, jestem Marek Smarek, dzień dobry.
To podpal.
Mam takiego maila, mareksmarek@gmail.com. Proszę pisać. Autografy tylko na ten mail, serio.
<laughs>
marek.smarek1@gmail.com. Jak ktoś mi napisze na tego maila, to wysyłam darmowe gry. Nie, tak szczerze, nie pamiętam chyba hasła do niego. <laughs> Więc nie, jak odgadnę hasło i zobaczę po tym półtora roku od wejścia.
Nie pisz. Kto odgadnie moje hasło, wygrywa nagrodę.
No. Tak. Czekaj, o Jezu, wziąłeś mi teraz. Pchaj, pchaj! Pomagam. Współpraca.
Współpraca bardzo.
Bardzo. Kręci.
Nie. Źle.
No, bardzo źle. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Brawo, brawo. Tak, i co, czego to? Co w ogóle tu w tym płynie?
Tran.
Mydło płynie.
Tak. No nie.
No.
No gdzie leziesz, baranie?
Dobrze idę.
Źle.
Dobrze idę.
Nie.
<laughs> Jeszcze raz. Nie wiem, czy to ma sens, co teraz zrobiłem.
Nie ma.
Dla mnie ma.
Całe twoje życie jest.
Prawdziwy pirat. Widzisz, jakbym ja tam nie poszedł, to by nie było prawdziwego pirata.
To byśmy już to skończyli.
Dobra, a jak teraz? Co się teraz dzieje?
Nie wiem właśnie.
No musi... No kręć, kręć.
Nie ma co już kręcić, dobrze płynie.
No nie, rozlewa się, nie widzisz?
No a dlaczego?
No, bo nie umiesz kręcić. Dobrze kręci. No, <laughs> no dobrze.
No co, no i... Tak jest.
Czekaj, kręci się, no, no, no. I trzeba zakręcić, poczekaj. Płynie, płynie.
No i...
No dobrze jest, dobrze jest.
Teraz.
No bo tu trzeba faktycznie operować, ci mówię, trzeba palić i w ogóle.
Kooperacja.
Kooperacja.
Tak, korporacja. Nie mam tego. Możesz kręcić na stole. Ja się poczekaj, zapalę.
Teraz gdzie?
No tam kawałek dalej jeszcze.
W którą stronę?
No w tom co było, nie w tom.
Kręcę, kręcę. Uuu. Zakręcaj zaworek, bo dzisiaj nie wtorek. Hehehe.
Zakręcony.
Kręciłem, naprawdę. I co? Płynie?
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie.
Uuu, to mi przypomina tego, Indiana Jonesa. Tam też takie coś było, te wszystkie pryzmaty. Była taka misja, gdzie właśnie trzeba było tym się zajmować. Kogo teraz ty podglądujesz tutaj, powiedz mi?
Tupeczki.
Uuu, no tak, ale bez dupy.
<laughs> No ale ładne. W filmie.
No wiesz.
Do pasa.
No. <laughs> Fajnie.
Strzelę. Pif, paf.
Faktycznie taka jest misja, żeby podglądać ją?
Tak.
Okej. To podgląduj tam ładnie.
Nie, bo ona się, bo jej przyciąga ich światło i to. Mogę ją nakierować.
Okej.
Ale już nie mogę. Nie.
Jak?
Posuń się, garnek! Odsuń się! Taka ciekawa.
Aż mi się spać zachciało, tak ciekawie.
<laughs> Kuźwa, nie wiem, zbagowało się.
Prowadzisz narrację tutaj swojego życia.
A nie, dobrze.
Dobrze, ładnie, ładnie. I co? I...
Gdzie jest tam?
No, prowadź, prowadź ją. A, i oni teraz wskoczą za nią?
Po co?
Nie.
Ona ich zeżre.
Tak?
Nie?
To takie... No bo w sumie syreny to były zawsze, nie? Takie złe te.
No?
To były takie dziwy.
Syreny nie są pozytywnymi postaciami.
Zależy.
Nie, tak nie zależy.
Baldur's Gate 2000 doświadczenia, więc dla mnie pozytywne postacie. Łatwo się ubija.
Jak zabiłeś.
<laughs> Uuu, koleżanki.
Blond Team.
Tak.
Team cheerleaderek.
Zespół E.
O, ale krzyczy.
No, tylko nie słyszymy.
To takie A,
Takie. Au, au.
B. <laughs> Ziewanie na własnych odcinkach nie jest spoko.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Uuu, to jeszcze nie koniec. Uuu, bo tam jeszcze kupa tego będzie.
No, w sensie dużo.
Nie. A, bo teraz ta syrena... Aha, nie, to jest z nami, a to nie z nami. Ale z nami walczą.
Wróg czy swój?
Ten jeden... <laughs> Tak mi się ładnie zrymowało, ale w sumie to jest wulgarne. Mogę powiedzieć? Pozwalacie powiedzieć?
Tak.
<laughs> Wróg czy swój? Jeden chuj.
Jeden chuj.
<laughs> Trzeba było być po prostu inteligentem, żeby na to wpaść. Tu nie mogę tu przeskoczyć po prostu?
Nie.
To jak mam przeskoczyć?
Nie. Nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Ty jesteś wyżej gdzieś.
Powiedz mi.
Jak tam wejść?
Po co tu wlazłeś?
A, fuck.
Jesteś głupi.
Jak ty tam wlazłeś?
Wleciałem.
Jak? Ja nie mogę.
Na trampkach, normalnie.
Ja tak nie mogę.
No bo nie masz trampek.
Noż ty, kurde, znowu nic nie mogę robić, nie?
Nic nowego.
No to dobra, to jedziesz. Jedziesz na jeszcze raz sam. A, dobrze. Fajnie, fajnie.
Ale mają biczory, nie?
4. 4 na 8.
Zobacz, że mają nogi.
Kto?
Syreny jak to.
<laughs> W sumie. To ciekawe.
Ej, no jak to osiągnąć?
Jak to na górę?
Aha, dobra, ja wiem.
A tu jeszcze można wejść. A, tym jakimś małym fajfusem, no.
Ale czekaj. Rum, bum, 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 bum. Typ, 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 typ.
Cringe.
Wyrazy dźwięku naśladowcze.
Tak.
Ale jedzie.
Onomatopeje.
Trzeba wysadzić tą latarnię. Fajnie.
Uuu.
I to też spadło.
Ale to się ma na mnie nawet.
<laughs> Nie. Jaka paralica. <laughs>
To ja sobie poczekam, nie? Tam na Facebooki.
No odkryj następne, nie?
<laughs> Ale jak?
No jeszcze jedno jest potrzebne.
Gdzie?
No dwie skrzynki, nie widzisz, że jest miejsce na dwie skrzynki? Jeszcze jedno jest potrzebne.
To może gdzieś tu? Nie widzę nic.
<laughs> Fajnie.
Okej. Czyli tu, dobrze. No ale gdzie jeszcze te skrzynki? Ja nie wiem.
No nie wiem. Kuźwa, utknąłem. Fuck.
A ty chcesz ze mną coś?
O kuźwa. Ej, utknąłem.
Serio?
Nie mogę wyjść.
To przełączysz się na coś innego.
No ale pytanie, czy komputer ogarnie, że ma wyjść.
Jacek jest O, wyszedł już.
Dobrze, wracam do Jacka.
Co ja robię w ogóle? Gdzie ja skaczę, nie? A ten już chce płynąć.
Co ja robię swoim życiem?
Ej, gdzie on płynie? A, tu jest. No, widzisz.
Gdzie masz Salomenę? A, masz tutaj salceson.
Tu jest ten salceson. A ci tutaj wyznają sobie miłość.
Dobra, bierz skrzynkę i nie pierdol.
Biorę skrzynię, chodź. To jest gips czy inny smerf? Taką fajną ma czapkę.
Nie ma gipsa. Gips płynie z Barbossą.
Okej.
CD.
Nie! No Gips, źle płyniesz, Gips. Ogarnij się.
Dobrze płynął.
No i co teraz?
Cofaj się.
Gips, chodź.
W tej misji jest dużo akcji.
No, dużo. Płyń. Ale ogarnięty bot przynajmniej. To mnie cieszy.
<laughs> Albo dużo do roboty.
No, w sumie tak. Uuu, to łatwo wypaść, czekaj, bo to jest ważna misja. Nie, Salceson, ty tego nie możesz upuścić. Chrońcie tyły, chrońcie tyły, uważajcie na mój tyłek. Gdzie mam z tym iść?
Jest Jacek.
Gdzie mam z tym iść?
To jest w lewo.
W lewo, aha, przecież jest strzałka. <laughs> Jakby nie było, to bym kluczył. A, dobra, bo to tutaj, okej. No. Dalej, do mnie moja skrzynko. Ale będzie wybuchowo, nie?
No, ta korba na latarni.
Dzisiaj wybuchowy odcinek.
Bardziej.
Ale dopiero w przyszłym, następnym odcinku będzie eksplozja. Podam wam tekst tej piosenki Disco Polo, mojej ulubionej.
Nie podasz. Ej, zniknęła mi ta skrzynka, nie?
<laughs> Podam. Co?
No.
Jak tu?
Jeszcze raz. Coś się zbagowało.
Nie ma skrzynki.
Jak nie ma skrzynki?
Tam na dole nie ma.
To jest u góry.
Aha.
Ale mi zniknęła, nie wiem dlaczego. Spadła i zniknęła.
Aha, no to ważne.
Zrzucę wszystkie dynamity, pierdolę.
Dawaj broń, dawaj broń. <laughs> Lecą tu.
Łeku. No, ej, zrzucę wszystkie i teraz zacznę budować.
<laughs> I znowu będą budowane. Czary mary. Ej, bierz kloca.
Czary.
Kloc, był kloc.
Spadł. A nie, jest.
Nie.
Dobrze. I co? Nie zaskoczę, zostanę.
<laughs>
Słuchaj,
Tak, taka akcja. Nagle wszyscy byli na górze, chociaż tylko Sztyx sam był. No.
nie ja. Jacek.
Ej, jak w Harrym Potterze, tylko oni na miotłach latali, a tutaj bez.
<laughs> Teraz.
<laughs> Ja pierdzielę.
To było dobre.
Jak oni to zrobili? Magic. I znowu beczka. Ja nie chcę beczek.
Świetnie.
Uuu.
Udało się złapać jedno.
Super.
Wymordowaliśmy tysiące, złapaliśmy jedno.
O, jest gips.
No.
Z Barbarossem, czyli tak jak mówiłeś. A ten statek z tyłu to co?
Barabarabossa. Statek Barabarabossy, ale...
Barabara. On miał dużo statków, nie? Tam nie mam szczęścia chyba do statków.
Nie no, czarną perłę bym miał, ale syreny zeżarły, bo to był tam brytyjski statek.
Syreny nie lubią Anglii.
Zatoka Biały taksówkarz. Nie, taksówkarz jest B. Taryfa w sensie. Kap.
A, no tak. No, jesteśmy prawdziwymi piratami, w ogóle nie było to zbyt trudne. No taki bym powiedział nudny, żmudny, ale...
Ale odcinek wspaniały!
No, ale odcinek wspaniały, tak? Tutaj oglądajcie nasz odcinek, tutaj dajcie lajka, jeśli nie jesteście naszymi widzami, to nimi zostańcie, subskrybując nas.
To dajcie też lajka.
Też możecie dać lajka. I będzie eksplozja.
Obiecujemy, że są lepsze odcinki.
I w następnym odcinku będzie eksplozja. I wybuchnie bomba. Ale jaka bomba, to się dowiecie w następnym odcinku. Także dzięki za ten. Zapraszamy kiedyś tam. Cześć. Jak w Familiadzie, ale nie da muzyczki.
Ja na live'ach sobie daję.
<laughs> Już było. Na razie.
Pa!